Udało się zgromadzić taką dosyć pokaźną paczkę.
65 chorzowskich rodzin dostało paczkę szlachetną.
Marzenie, żeby naprawdę znaleźć dobrą pracę.
Tydzień pod znakiem podróży. Ten adres zna każdy kibic.
W albumie znalazła się setka zdjęć.
Album ze zdjęciami z Cichej 6 i Wigilia na Cichej.
To jest na pewno tradycja, która tutaj jest praktykowana od wielu, wielu lat.
Ja sobie życzę, żeby przyszły rok był równie dobry jak ten.
To jest bardzo przyjemne i tak ta tradycja powinna zostać.
Mecz piłkarek ruchu z piłkarkami ruchu.
Najważniejsze, że jeden zespół z nas awansował.
Marzenie, żeby naprawdę znaleźć dobrą pracę i mieć tą pracę, no i żeby rodzina była zdrowa.
To marzenie pani Marty Kubeckiej, która zgłosiła się do akcji Szlachetna Paczka. Akcja co roku organizowana jest w całej Polsce, by rodziny potrzebujące otrzymały na święta najbardziej im potrzebne rzeczy.
Są to różne potrzeby, począwszy od pomadki, życzenia pomadki do ust ochronnej, a kończy się na przykład na pralce lub lodówce, bo rodzina nie posiada takiej.
W tym roku w Chorzowie poza nią pomoc otrzymały jeszcze 64 rodziny.
Dostałam formularz, żeby wypełnić na szlachetną paczkę. Nawet się nie spodziewałam, że takie coś dostanę. No i wypisaliśmy, no i później państwo przyszło, bo jeszcze pracowałam obecnie, to przyszło państwo i z mężem rozmawiali, nie, że dostanemy szlachetną paczkę.
Kiedy jedziemy do rodzinki i widzimy łzy, szczęście, kiedy dziecko wpada do pudełka, bo widzi na dnie akurat jego zabawkę, kiedy mama, widząc perfum, o którym marzyła, zaczyna płakać, kiedy starsza osoba, która nie wychodzi z domu, ma problemy, otrzymuje ciepłe kapcie. To jest coś wspaniałego. Tego się nie da opisać, to trzeba przeżyć.
Udało się zgromadzić taką dosyć pokaźną paczkę. Myślę, osoby obdarowane, rodzina przynajmniej w jakimś tam stopniu będzie miała te święta wzbogacone, urozmaicone, a my cieszymy się, że mogliśmy tutaj kogoś wesprzeć i mamy nadzieję, że w przyszłości uda się tą akcję powtórzyć.
Festiwal podróży Peneplena Travel zorganizowało już po raz 26 Liceum imienia Juliusza Słowackiego.
W tym roku gościmy w Chorzowskim Centrum Kultury. Właściwie współorganizujemy razem z Chorzowskim Centrum Kultury całą tę imprezę, w której znalazło się szereg ciekawych odczytów, relacji z podróży, zarówno tych podróży w poziomie gdzieś tam międzykontynentalnych, jak i podróżowaliśmy przede wszystkim wczoraj w pionie, bo gościem tego festiwalu był Krzysiu Wielicki, zdobywca wszystkich ośmiotysięczników, i opowiadał o swoich podróżach himalajskich i przygodach w Himalajach. Mamy imprezy dla dzieci.
Były relacje z podróży dziecięcych. Teraz będą warsztaty dla dzieci, warsztaty, czyli zabawy ze Sri Lanki, baśnie i bajki ze Sri Lanki, jak również będą uczyć się podstaw indyjskiego tańca, takiego rodem z Bollywood i trochę tańca klasycznego i folkowego.
Promocja albumu Cicha 6 ze zdjęciami autorstwa Adriana Ślązoka odbyła się w klubokawiarni Kultura. W wydawnictwie znalazły się fotografie wykonane podczas meczów i innych wydarzeń na stadionie przy ulicy Cichej 6.
W albumie znalazła się setka zdjęć. Ta ogólna ilość zdjęć, z której wybór został dokonany, jest dla mnie trudna do określenia, ponieważ po każdym meczu dokonuję selekcji zdjęć i teraz wybierałem już tylko spośród tych, które kiedyś uznałem za najlepsze, najważniejsze.
Dla mnie to jest bardzo ważny obiekt, bardzo ważne chwile, momenty w życiu, bo w zasadzie prawie wszystko, o ile nie większość, co osiągnąłem, to osiągnąłem dzięki temu klubowi, dzięki Cichej, dzięki temu, co się działo na tym stadionie, atmosferze, kibicom i tym przeżyciom, których byłem świadkiem i uczestnikiem.
Ruch Chorzów przegrał ostatni mecz w tym roku. W meczu rozegranym w sobotę niebiescy przegrali z Wisłą Kraków 2-1.
Chcieliśmy dzisiaj znowuż wygrać i myślę, że nie było to niemożliwe.
Byliśmy zdecydowanie lepszą drużyną, jeśli chodzi o cały mecz. <clears throat> Niestety ustrzegliśmy się dwóch poważnych błędów, praktycznie tylko dwóch, bo nic więcej Wisła nie pokazała w tym meczu, nie zagroziła nam, ale strzeliła dwie bramki, o jedną więcej niż my i niestety mimo tych swoich sytuacji, gdzie mieliśmy ich dość sporo, nie wykorzystaliśmy i przegraliśmy ostatni mecz w tej przedłużonej rundzie.
Myślę, że mecz był na wyrównanym poziomie i tak jak mówię, no tutaj ta bramka w drugiej połowie przesądziła o wyniku.
Przyjechaliśmy po to, żeby wygrać spotkanie. Ja starałem się podejść do tego jak do każdego normalnego. Wiadomo, jeżeli się przyjeżdża do swojego byłego klubu, gdzie się dużo czasu spędziło, to jest to troszeczkę inny mecz, ale starałem się odłączyć trochę od tego.
Dwa dni po przegranym meczu piłkarze Ruchu spotkali się w klubowej kawiarence ze wszystkimi, którym bliski jest chorzowski klub. Tradycyjne spotkanie opłatkowe rodziny Ruchu to okazja do tego, by podsumować mijający rok i złożyć sobie życzenia.
Tutaj na co dzień w klubie to tak po prostu człowiek przychodzi do pracy, leci do swoich obowiązków i ludzie się po prostu mijają. No, natomiast to jest taki moment, gdzie można się z wszystkimi ludźmi, którzy tutaj są związani z ruchem, którzy pomagają ruchowi, spotkać się, wymienić poglądy. No ja z Maćkiem Mizią na przykład przed chwilą się łamałem opłatkiem, nie widzieliśmy się cały rok, można powiedzieć, bo każdy ma swoje sprawy i to jest bardzo przyjemne i tak ta tradycja powinna zostać.
Pamiętam, że Te nasze roczniki, wielka drużyna Wiczana z Jurkiem Wyrobkiem, z Czają, Ostafińskim, z Bulą, Maszczykiem. Więc oni też tu spędzali bardzo dużo, bo to była też już nie szatnia, tak jak za czasów Gerarda, ale miejsce, gdzie z szatni się wychodziło i koniecznie trzeba było przyjść tutaj.
To jest na pewno tradycja, która tutaj jest praktykowana od wielu, wielu lat. Można spotkać się z piłkarzami, którzy kiedyś reprezentowali barwy ruchu, także jak najbardziej sympatyczna i miła atmosfera.
Ten rok był bardzo dobry i myślę, że życzenia są takie, żeby ten, który nadchodzi, był równie dobry na koniec sezonu, jak ten, który się teraz kończy, bo wszyscy mówią i patrzą na ten rok przez pryzmat, że kończymy go na tym miejscu w strefie spadkowej. Natomiast ja cały czas życzyłbym sobie, żeby każdy rok w historii Ruchu Chorzów był tak dobry jak ten rok, bo zakończyliśmy go dobrze w lidze w ostatnim sezonie, a ten sezon jeszcze trwa. Dobre miejsce zajęliśmy na koniec sezonu, zajęliśmy miejsce na podium, wystartowaliśmy dobrze w pucharach europejskich. Ja sobie życzę, żeby przyszły rok był równie dobry jak ten.
Trzecie miejsce na zakończenie poprzedniego sezonu, na pewno duża, duża euforia i radość, przede wszystkim w szatni, bo zdawaliśmy sobie sprawę, że to jest naprawdę wyczyn godny najlepszych. Nikt na nas nie stawiał, a jednak udało się. No niestety później już tak różowo nie było. Mecze, trzeba sobie szczerze powiedzieć, słabe, przeplataliśmy z bardzo słabymi i na pewno nad tym ubolewamy.
Jaki to będzie rok dla Ruchu?
Mam nadzieję, że pełen nadziei na dobre wyniki sportowe, na taką mocną zmianę, jeśli chodzi o infrastrukturę, o stadion Ruchu na Cichej, także o kondycję finansową klubu, więc przed ruchem, przed miastem i przed kibicami, czyli tymi trzema partnerami, którzy są bardzo ważni dla klubu i dla legendy Ruchu Chorzów, że wspólnie będziemy potrafili te problemy rozwiązać.
Do niecodziennego meczu doszło w 1/8 finału Pucharu Polski Kobiet w piłce ręcznej. Naprzeciw siebie stanęły pierwsza i druga drużyna Ruchu Chorzów.
Śmieszna sytuacja, no ale najważniejsze, że jeden zespół z nas awansował, także cieszymy się z tego i jesteśmy dalej w pucharze.
W pierwszej drużynie grały te zawodniczki, które nie zostały wpisane wcześniej, tak jak mówiłem, do protokołu KPR-u 2, no i było ich akurat 7, no i musiały zagrać cały mecz. Myślę, że dla nich to był też jakiś tam sprawdzian gdzieś tam i wytrzymałościowy i różnych takich koncepcji meczowych, bo praktycznie to była nasza pierwsza siódemka, także myślę, to też na plus.
Pierwsza drużyna pokonała drugą 41-27. Jedno było pewne przed spotkaniem. Ruch na pewno zagra w ćwierćfinale, a ten na wiosnę.